Astra Opel.
Dobry samochód był.
Dobry samochód był.
When I see you dancing, I know you're a ten. It's some kind of magic. We both know it right away. I can hear the party, don't want it to end. Getting real ecstatic. We both know it right away. When I see you dancing, I know you're a ten. It's some kind of magic. We both know it right away. I can hear the party, don't want it to end. Getting real ecstatic.
Mamy tutaj browarka, nieważne jakiej marki. Zamknięty oczywiście, otwieramy komisyjnie. Cyk. Nic się nie dzieje. Trochę pojeżdżę i wrócę z aktualizacją.
When I see you dancing, I know you're a ten. It's some kind of magic. We both know it right away. I can hear the party, don't want it to end. Getting real ecstatic.
O, poki drzewo! O! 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 O, ja pierdolę, nawet tutaj! O! Ja pierdolę, na browarze lepiej iść na trzeźwo! O pierdolę, siedzim! Siedzim w rowie. Co narobiłeś?
Ech.
Co ty kurwa narobiłeś?
Bardzo dobra robota. Dobra, wypchniesz mnie. Na luzaku to mój wypchniesz.
Tam tak nie siedzi ostro. Wyszliśmy z opresji, jesteśmy dalej na trasie w W R C.
Trochę nie ma mocy już i hamulce nie działają. Nie ma hamulców.
Co?
Nie ma hamulców.
Pierdolisz.
No nie ma.
Nic?
O!
O! O! Felgi można mieć kurwa kwadratowe.
E to. Kwadratowa felga nie wpływa na pracę silnika.
O! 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 O kurwa, stracił moc.
Jak wypadł?
Zdech!
O kur...
Zdech! Kurwa!
<laughs> The end.
No zdech, poważnie ci gadam, pa. Czyżby to piwo nie pomogło? Nie, no silnik jest.
Silnik jest. Co mogło się stać?
Nie wiem, pasek jest.
Akumulator jest.
Tu, tu wszystko działa.
Płyn do kierunkowskazów? Jest.
Ej.
Skończyło się na tym, że pękł rozrząd. A my no...
No i Tomek teraz będzie się wyżywał na nim, bo
Idę na tarczę celowniczą.
na tarczę celowniczą.
Środek w trafę.
O ty kurwa!
E, a weź wsiądź do środka. <laughs> Żartuję.
Łukasz, o kurwa! Wal, chłopie!
O kurwa. Prawie. Idą. Suń się, bo będę rzucał. Mówiłem, odsuń się.
Coś ty mi z dachem narobił. Kurwa, pierunie.
Strzelali w nas.
Wal w drzwi tu.
That's just, that's just, that's just karma.